I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic trzy Angel Island Revisited. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Sandopolis Zone, <laughs> czyli mój najmniej ulubiony poziom w całym Sonicu trzy and Knuckles. Ehm, dokładnie tak. Co? Co to było? Halo, ja tam chcę się dostać do góry. Gro. F T... Co? F T W. Gro. Dziękuję. <laughs> Co to było? Dobra, <laughs> nie pytam. Z jakiegoś powodu jak, jak, jak dwoma przyciskami yy, ładowałem spin dasha, to mnie zatrzymywało w pewnym momencie, ale dobra, nieważne. Przeszliśmy. Yy, tak, Sandopolis Zone. No, <laughs> nie lubuję się w nim. Yy, ogólnie znalazłem sobie fajną aplikację, która kasuje w większości wypadków dosłownie no, do momentu niezauważalnego input lag. Dacie wiarę? To jest po prostu cudne. Dzięki temu, dzięki temu, moi drodzy, e, special stage w, w Sonic trzy A I R są normalnie grywalne, że tak powiem. Jest tam jakiś malutki input lag, ale prawie go nie widać, za to normalnie w poziomach w ogóle nie ma input laga w tej chwili. Jakbyście byli zainteresowani, to ja mogę zapodać linkiem w, w komach. Albo w sumie zapodam linkiem po prostu w tym, w opisie, żeby, żeby nie było. O właśnie, mamy special stage. W ogóle mówiąc o specialach. Szósty super szmaragd, jazda. Więc tak, i aktualnie ostatnio kupiłem sobie kontroler od, od Retrobit, Sega Saturnowy. On jest tam specjalnie, że tak powiem, oznakowany logiem Sega, ponieważ Sega aktualnie popiera i, i, i uważa, że to jest jak najbardziej oficjalny produkt segaśny jakże, więc tak. Kupiłem sobie takowy kontroler i sobie na nim pykam, znaczy nie w tej chwili, ponieważ ma strasznie głośne przyciski, jak to na stare kontrolery przystało i po prostu jak nagrywam, to nagrywam na padzie od P S cztery i, i żebyście po prostu nie słyszeli, bo ja słyszę, że czasami słyszycie przyciski od kontrolera od P S cztery, a co dopiero by było, gdybym grał na tym Saturnowym. W ogóle byście słyszeli same przyciski, więc tak. Więc pozwoliłem sobie po prostu nie używać tego kontrolera podczas nagrywania. Muszę powiedzieć, że kontroler ten jest naprawdę świetny, od ten Saturnowy, Sonic got a Super Emerald, tak by the way.
Więc tak, polecam ogólnie. <laughs> Stąd też ostatnio pojawił się właśnie mod do Sonic Mania, jaki zrobiłem, który daje przyciski saturnowe. Żeby po prostu... O, damn. <laughs> Było blisko. Żeby po prostu poczuć, poczuć tą potęgę saturnową. Więc tak. Lecimy dalej. Mamy już sześć super szmaragdów, został nam teraz już tylko ostatni do zdobycia. Eee, wiem, gdzie jest, więc z tym nie będzie na szczęście problemów żadnych. No, żyjący kamień. <laughs> No kurde. Okej, okay, to jest coś, co ja lubię. Lubię strasznie te animacje, jakie tutaj Sonic aktualnie wykonuje. To jest bardzo fajne. Nie chciało mi zmienić w kulkę, to bardzo miłe było. Dobra. I tutaj mamy elektryczną tarczę, ja sobie to z chęcią wezmę. Okej. Ten kamień aktualnie bardzo szybko się e, przesuwa w A I R. Wszystko jest tutaj szybsze, naprawdę to jest bardzo miłe, bo Sonic trzy, mówiąc szczerze, miał sporo momentów, w których po prostu e, gameplay spowalniał, a A I R stara się po prostu to wszystko przyspieszyć, co jest bardzo naprawdę miłe. Okej. Schodzimy sobie na dół. Okej, tutaj nic nie ma. Okej, kurde, piramidy tam z tyłu, kurde. A przypominam, że cały czas jesteśmy na Angel Island, więc to wszystko się tutaj znajduje. Więc nie, nie, to nie Egipt, tylko, tylko anielska wyspa. <laughs> Nie, nie, nie chciałem. Chciałem tylko pierścienie. No dobra. <laughs> Lepszy, lepsze to niż nic. No. <laughs> Wolałbym elektryczną, no ale dobra. Bywa i tak. I mamy siódmy, ostatni special stage po ostatni Super Emerald, więc jazda. Okej. Jazda w takim razie. Okej. Okay. A muzyka zawsze ze speciali mi się strasznie podobała. No, przynajmniej do momentu, w którym nie zaczęła przyspieszać. I mean, brzmi fajnie, ale człowiek się denerwuje, jak słyszy taką przyspieszoną muzykę. To jest taka, wiecie, rela- relaksacyjna i tak dalej. Rozluźnij się, człowieku, a potem jazda, typie, bo zginiesz. <laughs> To jest właśnie to. To jest chyba jedyny taki special stage, w który jak gram, to po prostu czuję, jak, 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 jak krew pompuje mi się w żyłach po prostu, nie? To jest taka adrenalinka po prostu, że tak powiem. E, dobra, tam jest przejście. <laughs> Okej. I moi drodzy, ostatni super szmaragd jest nasz. Nice. Sonic got all super emeralds. Oh boy. Okej.
Nice. <laughs> Nice. <laughs> Okay. Now Sonic can be hypersonic. Tak. Dobrze. <laughs> A <laughs> co to był za spadek w ogóle? Kurde, niewzruszony Sonic i Tails. Teraz to kurde będziemy, będziemy kurde potężni. Okej. W sumie już się możemy zmienić. Ja tu jeszcze chwilę poczekam z tą zmianą. Ech, może nie lubię tych momentów. To jest, można łatwo się przygnieść przez to dobra, kurde, typie. No. <laughs> Nie chciało mnie zmienić z jakiegoś powodu. Okej, no i mamy hyperformę, która aktualnie, e, widzicie, e, jest kolorowa, e, przejawia przeróżne kolory. E, I aktualnie za pomocą Hypersonica możemy robić takiego zarąbistego dasha w przeróżne strony i to jest aktualnie świetne. I, i moi drodzy, mam dodaną e, modyfikację do Sonic trzy A I R, która dodaje animację. A nie, tu mówiłem przy superformie, dobra, w sumie racja. <laughs> Zapomniałem, przecież w superformę wcześniej mieliśmy, dobra, to ja to mówiłem już, ale jak widzicie przy hyperformie też to działa, żeby, żeby nie było, też tutaj to jest. Okej, zmienimy się w zwykłego Sonica, bo będziemy tracić niepotrzebnie e, pierścienie. Więc tak, hyperforma rządzi. Może ja tak pamiętam, że strasznie żałowałem, że w Sonic Mania nie było hyperform, a podobno, podobno w planach były. Naprawdę były w planach e, hyperformy, nawet ostatnio sobie słyszałem, oglądałem taki film, e, w którym się okazało, że Blue Sphery tak naprawdę w Sonic Mania podobno z początku miały być aktualnie special stage'ami. E, I właśnie miało to polegać tak jak w Sonicu trzy, czyli e, pierwsza siódemka to Szmaragdy Chaosu, druga siódemka papa. <laughs> Dokładnie tak, to trzeba zrobić z tym bossem tutaj. Tak, a druga siódemka to po prostu super szmaragdy, no ale nagle coś się zmieniło, no i stało się to oto to. I po Blue Sphere'ach zostało tylko tyle, że stały się bonus stage'ami, a po super szmaragdach zostało tylko to, że są sobie nieaktywne w Hidden Palace. To jest słabe. Nie podoba mi się to. <laughs> Ja wiem, że Sonic Team już potwierdziło, że e, Hyper Szmaragdy, znaczy <laughs> Hyper Szmaragdy, no jeszcze czego, Super Szmaragdy nie są e, kanoniczne i tak dalej, ale no kurde. <laughs> Niech się dadzą człowiekowi pobawić, no super, znaczy hyperformy są zarąbiste. O, myślałem, że Tailsa przygniotę. I no w sumie jeśli chce, chcą się tak bawić w kanon, to no Sonic Mania to jest kanon klasyczny i to tak naprawdę alternatywny już, tak? Więc no co ich boli, żeby dać te super szmaragdy, no? Skoro to jest, mówię, alternatywna, alternatywny kanon w tej chwili, tak? No to Po co? Po co w takim razie kasować możliwość taką? I mamy aktualnie pięćdziesiąt pierścionków. E, dokładnie tak, za Giant Ringa, więc najsik, najsik. Na razie się nie zmieniam jeszcze. No, na razie sobie odpuszczę. I widzicie, ten aktualnie switch, <laughs> switch, switch, e, też przesuwa się szybciej. No mówię, przesuwa się tutaj wszystko <laughs> szybciej, mówiąc szczerze, co jest bardzo miodne. Nie powiem, że nie. Okej, dobra. <laughs> Myślałem, że, że nie zahaczę o to, ale się udało, więc miodnie. Okej. Nie wiem, czy w sumie używanie hyperformy w tym poziomie ma sens, biorąc pod uwagę, że on jest strasznie powolny. Mówię, nie wiem, czy to ma sens po prostu, jakkolwiek. Oczywiście są momenty, w których przyspieszamy. Dobra, to może jednak użyję, bo on mi zniszczy moją elektryczną tarczę, ja tego nie chcę. Więc na razie pożywajmy sobie hyperformy. Jej, one-upek. Najsik. To aktualnie też Hyper Sonic została takie, takie, taki dash, znaczy no takie, takie jakby światłowe cienie <laughs> za sobą, bo to w sumie nie jest taki typowy cień, tylko to jest takie, takie, takie światełko jakby w tunelu, kurde, więc no. Dobra, musimy tutaj poczekać, jak ten piasek będzie się wznosił. Okej, okay, będzie nam odblokowywał aktualnie przejście. Dobra, tu się hyperforma może przydać o tyle, że tutaj możemy się nią wspinać bez, bez potrzeby czekania na piasek, co jest bardzo miłe. Pamiętam, że aktualnie o tym dashu w różne strony dowiedziałem się bardzo późno. Chyba przy okazji drogi do Sonic Manii się dopiero dowiedziałem, że da się dashować e, Hyper Soniciem w inne strony niż do przodu. <laughs> Nie, kurwa. Ej. Dlatego właśnie Hyper Sonica się nie używa w tej, w tej, w tej, w tej, w tym poziomie, w tym, w tej strefie chciałem powiedzieć. No to w sumie też jest dobre. Jezus, czemu możesz? Dziękuję. <laughs> Jezusie, przeciśnij się, dobra. No, <laughs> tyle z zabawy. Czy to przypadkiem nie była nasza pierwsza śmierć? Bardzo możliwe. Jazda, Tails. No, no. Okej. Okej. <laughs> Okay. No, dobra. Okej. A ja aktualnie zapomniałem powiedzieć o tych duszkach. Te duszki to jest taki gimmick, że im robi się ciemniej, tym robią się większe, a jak zrobią się potężnie wielkie, to będą nas dobrze, Tails, będą nas, na nas atakować aktualnie i no, nie chcielibyśmy tego, więc no. Więc uważajcie na siebie. <laughs> Dobra. Ty, ty. <laughs> Ty, ty. Ty, ty. Okej.
Dobra. Pierścionki for a win. Dali. Właśnie tutaj, Tails. Mi się przydasz, typie. Okej. O, dzięki, Tails. Jeszcze mnie złapał skubany, no. Okej. Okay. Uh, nice. Dobra, fuck, fuck. Dobra. Ja tam chcę iść. <laughs> Hypersonic mi pomoże. Wiem, że mogę równie dobrze użyć Tailsa, ale jazda z hyperformą, tak. Dopiero co powiedziałem, że nie opłaca się używać hyperformy, bo może się zdać to i owo, a ja znowu tutaj użyłem. <laughs> E, tak, owo. Owo, uwu. <laughs> Ale dobra, jazda. Okej. Obrociki, kurde. Hehe, sześć dziewięć pierścieni było. Okej. Checkpoint. Okej, spin dashem. <laughs> Hyper spin dashem, kurde, jazda. Dobra, czy... Nic, nic z tym nie zrobiłem, myślałem, że jakiegoś skróta zro... skrótasa zrobię czy coś, a tu, a tu nie. Tam bodajże był, był Giant Ring, jakbyśmy doskoczyli. Ale tylko bodajże. Dobra. Okej. Nice. Dobra. <laughs> Tak, mój komentarz jest teraz super e, cudny. O, tutaj aktualnie mamy też e, Giant Ring i aktualnie tutaj, jeśli nie zdążymy, no to on nam przepadnie, nie? Bo tutaj trzeba być gotta go fast i te sprawy. No i mamy bossa, no. Którego no... <laughs> Get wrecked, że tak powiem. Hyperforma to go po prostu rozpiernicza. O właśnie. <laughs> Nie ginie. <laughs> Okej. No, nie było nawet aż tak źle, jeśli chodzi o czas, że tak powiem. Choć tak, ten poziom jest najdłuższy i... Yy, <laughs> ale ogólnie myślę, że będzie dłużej. Uff. Okej, moi drodzy, w następnym odcinku Lava Reef Zone, tak więc dziękuję za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych. See ya!